No love, no life, and no lights in the sky. No love, no birds, and no dream to fly. No love, no way to go to break a brand new ground. No love, no man. Oh, not a new world to come. Oh, oh, da, da. Oh, not a new world to come. Oh, oh, da.
Jesteśmy pewni, że pielęgniarki i położne będą z nami zawsze. Jednak co będzie, jeśli ich zabraknie? Z roku na rok zmniejsza się liczba pielęgniarek i położnych w Polsce. Już za 5 lat zabraknie dla nas opieki. Wejdź na stronę kampanii i podpisz petycję.